Siemanderko, cześć i czołem! Tutaj Szybek kropka p l i witam was w kolejnym odcinku serii Feed the Szybek. Dokładnie. Mam pewien pomysł na dzisiejszy odcinek, tak, dlatego też stoję na pewnym zbiorniczku obok farm. Yy, Nie wiem, czy ktoś może teraz paść na to, co by to było, tak, ale mogę powiedzieć, że mam w planach jeszcze zrobić szybko mięsny domek. Yy, <laughs> Brzmi troszeczkę dziwnie, wiem. <laughs> Mięsnego jeża sobie zrobimy tak, o. Bo z tego, co jakiś czas temu zauważyłem, w tej grze mamy coś takiego jak... O właśnie, blok surowego mięsa, blok ugotowanego mięsa, tak samo z sztabkami mięsa i gdzieś tu jeszcze były, o właśnie, e, nuggetsy. A to to nie wiem co to. A, trzy rodzaje mięsa, ale to chyba coś innego. Nie wygląda za apetycznie, nie, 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 nieważne, nieważne. Dobra, założymy sobie teraz czapeczkę. I tak, mam pewien zbiorniczek, nie jest on za duży, jedynie co jest on strasznie wysoki. Tu będzie wpadać całe mięsko, tak, te płyn, to znaczy tak o. Bo teraz będziemy właśnie sobie to ustawiać. Potrzebny będzie meat packer, czyli maszynka, która będzie nam przerabiać płynne mięso na sztabki e, oraz nuggety, z tym, że one są z czegoś innego, nie z płynnego mięsa, tylko e, z, z, z coś tam ze slime. O właśnie, to coś, tak. Pink slime. E, I takie coś też się wytwarza w tym całym procesie i z tego wyskakuje nam e, meat nuggets. Chronotyper, czy chronotyper, nie wiem, to chyba tak bym musiał ładnie przeczytać. To jest maszynka, która będzie nam odseparowywała duże zwierzaki od małych. Ta maszynka będzie nam zabijała duże zwierzaki, a ta będzie rozmnażać. Tak, no to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o samą teorię. Wypadałoby już ustawić pierwszą maszynkę. O właśnie, to będzie ta. Ona będzie nam zabijać te zwierzaczki. Dobrze, inaczej. <laughs> Trzeba to ładniej nazwać. Głaskać mieczem, tak o. <laughs> Bo wiem, że one mają chyba dwie siekierki, nie, tak, dwie, tak, dwa toporki i e, dwa miecze, jeśli chodzi o crafting. Także będziemy głaskać mieczami i toporami, tak grzecznie. E, dobra, to powinno tu trafiać. I to damy tak.
Meat packer z tej strony. Potem jakimiś tam rurkami to się podłączy, że to będzie leciało nam do na przykład... Nawet chyba mam ze sobą Deep Storage Unity. Zobaczmy. Uje, są. Są i to dwa. Także obydwa sobie tu zamontujmy. Raz i dwa. Um, rureczki są tutaj. Kurczę, coś już ich mało. Damn it. Dobra, zrobimy tak. Tu damy złote. A tu damy dwie insertion pipe'y. Bo jeszcze takie mamy. Ok. Z tej strony musimy mieć troszeczkę miejsca. Właśnie się zastanawiałem w ogóle, jakie duże by to miało być. A, bloczki znowu są w szybkich projektach. Weźmy to, to, ok. Więcej chyba teraz nie będzie przydatne. Chociaż może tak, tym czarnym zrobimy sobie zarysy. O. Eee, o. Może jak zrobimy tej wielkości, będzie dobrze. No okej, jednak trzeba troszeczkę pokopać. Tego nie chcę. Tutaj też parę bloczków. Oho. Dobra, mamy konstrukcję pięć na pięć. Tu będą trafiać zwierzaki, które będą miały być przerobione na płynne mięsko. Tu by trzeba tylko troszeczkę przekopać. Tutaj damy zwierzaki, które będą rozmnażane. Chociaż w sumie z tamtej strony to powinno być, bo będziemy mieli bliżej do maszynek. Dobra, mała zmiana planów. Weźmy sobie... Nie. Force Meat będzie szybciej. No właśnie, tak. Genialny Darkcraft. Plum. To też tego można się pozbyć, a nawet by trzeba. Mm, dobra. <laughs> Potem to jakoś naprawię, bo troszkę brzydko wygląda. E, tak więc z tej strony znowu musimy tak, no co prawda troszkę pokopać, ale będzie ładnie. E, cztery. Aha, dobra, to tutaj też. Cztery. Zaraz sobie tu zrobimy ładny murek. Zresztą powinniśmy wykopać chyba pięć, bo to już będzie ściana nią. To też sobie pójdzie, ok.
To ładnie do środeczka. O, o, czy wystarczy? Nie, jednego klocka zabrakło. Chociaż nie, moment, bo tutaj będzie ten cały chronotyper czy chronotyper. A, tylko że on będzie musiał być też... To musi być zabudowane. Mm, dobra, to pozbądźmy się jednego z tych dwóch, o właśnie, bloczków. Jakoś to wygląda. Teraz musimy to sobie ładnie odseparować od wszystkiego. Oho. To też zabudujemy. Zwierzaczki nie mogą sobie chodzić, gdzie im się podoba. Maszynki aż tak dużego zasięgu by nie miały. Hmm, dobra, na razie zostawmy to na wysokość dwóch kratek. Ewentualnie jeszcze się to pozmienia, ale to później. Chronotyper, czyli kładziemy go chyba w tą stronę. Albo w drugą. Hmm. Coś mi mówi, że powinien być tak odwrócony. I breeder. Breeder damy sobie na środeczek. On ma zasięg chyba tylko dookoła siebie, więc to jest najbardziej prawdopodobne, że zwierzaki będą obok niego przechodzić. Dobra. Swoją drogą jakieś dwa by trzeba tu przenieść. Gravigana nie mam. Jakoś, kurczę, jeszcze nie było okazji, żeby go zrobić. W ogóle jest drogi, zobaczmy. Gravigan. Mhm. Hmm, to jest taniej, to bardzo. Dobra, skoczmy sobie tutaj. Hmm, czegoś nam tu brakuje. A, glowstone. Czy my mamy glowstone? Dobra. Gotowe. Mamy Gravigan. Hmm, przyjemna sprawa, pamiętam z poprzedniej chyba mapki jeszcze taki miałem. Jeżeli się uda wybrać do Twilight Forest, tam zobaczycie, dlaczego mi się tak podobał. Będziemy mogli przenieść kilka zwierząt. Zresztą będę miał wtedy, jeżeli pójdziemy do Twilight Forest, będziemy mogli go upgrade'ować, dlatego że przy robieniu portalu mm, musi chyba uderzyć obok nas piorun, przez co ten się upgrade'uje, e, o właśnie, w tego Supercharged. Czyli znacznie lepszy. Dobra, ale my musimy jeszcze dorobić sobie um, pewną rzecz, a mianowicie gold pipe'y.
Bo nie ma ich za dużo. Aha, dobra, to bym musiał zrobić sobie tak. Gold. Gold pipe. Nie. Nie tak? Dobra. To pipe. Czy to się gdzieś tu wyświetla? Jest, ok. Jak wyprodukować tą... Ok, zróbmy sobie tak konkretnie trochę. Miejmy nadzieję, że tyle wystarczy. Dobra, wracamy do siebie. Znaczy do siebie. Do miejsca, gdzie sobie pracujemy. A, za chwilę będzie wieczór, więc skoczymy może jeszcze na chwilę w kimę. Mm, Okej. To teraz tak, musimy sobie to podłączyć. Hmm, tylko czy w ten sposób? Nie. Od dołu. Dobra, rozkopiemy troszeczkę tutaj dookoła co nieco. Tą drogą powinniśmy trafić... Aha, prosto w zbiornik. Hmm, a gdzie my mamy trzcinę? Tutaj, ok. Trzcinę, znaczy trzcinę i zboże. Mamy je gdzieś tu w tym miejscu. Hmm, hmm. I nasze zboże trafia tam, także moglibyśmy się podłączyć w tym miejscu i kazać Gold Pipe'owi e, rozprowadzać to też w tamtą stronę. Hmm. Zobaczmy tylko, czy... Nie, nie tędy. Będziemy mogli teraz sobie wziąć tylko jedno zboże na zaznaczenie. Hmm, no nie bardzo. Może mam mączkę kostną? No okej, dobra, jest troszeczkę. Aha. Dobra, ty się tam posadź, to zużyjemy. Dobra, za jakiś czas się na pewno posadzi. I tak, jako że jeszcze nie skończyliśmy, to nie zrobimy tego, ale będziemy kazać przesyłać całe zboże w tamtą stronę. Ups. Dobra, trzeba się będzie pośpieszyć. I to natychmiast, chociaż... Dobra, może inaczej. To sobie usuniemy. Potem tu wrócę i nastawimy to tak, jak powinno to wyglądać. Pipy przeprowadzamy tędy. Dalej idziemy tędy. Mhm. Teraz na górę.
Okej. Dobra, to mamy podłączone, więc będzie trzeba jeszcze doprowadzić całe zasilanie, ale to zrobimy chyba od góry, także tutaj, cóż, będziemy musieli pozbyć się tego jednego klocka. Mm, I przydałoby się chyba kimnąć, bo znowu się robi ciemno i to strasznie. Okej, jesteśmy na miejscu. Um, tak, do tego będziemy musieli doprowadzać zboże. Hmm, z tym, żeby trzeba to troszeczkę lepiej rozwiązać. Przynajmniej póki co. Hmm. Na pewno będę musiał to ustawić tesseract, item tesseract i wysyłać to wszystko na mój adres tam na quarry. Um, jednak póki jeszcze go nie zrobiłem, ustawimy tu chyba um, Deep Storage Unit, chociaż moment. Hmm, dobra, może jeden tesseract zrobimy, bo w sumie to nie jest aż tak ciężkie do zrobienia. Um, tesseract, tesseract, o. Dobra, klikamy tutaj. Jak to sk-, jak to skraftować? E, aha, dobra. <laughs> Nie mamy tutaj szkła. Na dole na szczęście powinno jakieś być. O, właśnie. Więc skraftujmy sobie. Aha. Em, <laughs> zapomniałem, że jeżeli klikniemy Shift w tej maszynce, to wszystko zostanie po prostu wsadzone z powrotem. Dobra, teraz tak. E, szybkiem na dół. Szybkiem. <laughs> Szybko na dół. Um, nie tu, tutaj. Come on. O czym ja dzisiaj myślę? Z tym, że znowu nie ma jednej rzeczy. No, wszystko ostatnio wynoszę właśnie tutaj. Przez to w domku brakuje mi troszeczkę e, itemków. Ender, o właśnie. Weźmiemy sobie od razu osiem sztuk, tak na przyszłość. Chociaż w sumie już... A, zapomniałem, że przecież ustawiliśmy maszynki. Mamy kilka w fabryce, więc w sumie tam też mogliśmy to wypełnić. Ale dobra. Nic w sumie złego się nie stało. Mm. Weźmiemy to, co się tu wyprodukuje.
No ile się wyprodukuje i weźmiemy sobie e, całą potrzebną resztę. Moment. Potrzebny jest silver i tin. Nie wiem, czy tam był jeden czy dwa. Chwilka. Dwa, ok. Trzy sztabki tinu. Hmm. A, zrobiło się, ok. Dobra, to skoczmy do fabryki. Będzie nieco szybciej. Um, to pakujemy tutaj. To też do środeczka. Item Tesseracta. Aha, pneumatyczną tubkę musimy jeszcze najpierw skraftować. I dopiero teraz możemy item Tesseracta. Dobra. Z tym właśnie Tesserackiem będzie nam znacznie łatwiej. I nadmiar całego zboża, o ile takie będzie, trafi nam do systemu, właśnie do fabryki. Tak więc wystarczy teraz zmienić... Hmm. Właśnie. To. Insertion pipe. Tutaj. A jeżeli nie będzie mogło tam trafić, w sensie do tej maszynki, hmm, to jakby to... To może tak, żeby to przesłało dalej. Aha. I teraz dopiero by może do transport, znaczy do Tesseracta. Może tak. Próbuję to zrobić teraz w ten sposób, żeby nie było z tym ewentualnych problemów w przyszłości, żeby po prostu nie miało jakiejś wady. Ok. Wszystko trafia do quarry. Tutaj mamy send only. Zapisujemy. I w tym momencie możemy chyba sobie odpalić przynajmniej już transport zboża. Hmm. Ok, nie stąd wyjść jednak. Wejdziemy jednak górą. Zapomniałem, że tu jeszcze nie zrobiłem wejścia. Hmm, gdzie to jest? Aha. Aha. Okej. Teraz jakiekolwiek zboże poleci, ma lecieć zielonym kanałem. O ile nie ma jeszcze jakiegoś zielonego, nie. Okej. Widziałem, że tam poleciało coś innego. Przypuszczam, że to był e, sugarcane? Bodajże tak, trzcina cukrowa? Zobaczmy. No tak, no ale dobra, to nie jest problem. E, teraz to wstawimy w ten sposób. E, hmm.
Czy możemy? Tak, o właśnie. To mi się strasznie podoba w Graviganie. Możliwość przenoszenia bloczków w dziwny sposób. <laughs> Nawet trawy. O właśnie. I teraz sobie tutaj zasiejemy trawę tym samym. Um, aha, przydadzą się jakieś krówki. Chodźcie, krówki. Zapraszam do tego miejsca. A, jeszcze właśnie musimy podać tutaj zasilanko. Ok. W ten sposób. To też się wytnie. To na wysokość chyba też dwóch. Na trzecim sobie już, o, kabelek poprowadzimy. I ostatni, ok. Aha, jeszcze meat packer, dobra. Jeszcze meat packer też musimy sobie zasilić. Raz, dwa, trzy. Czy to jest ta wysokość? Chyba tak. Dobra, podłączymy to w ten sposób. Zaraz przy naszym zbiorniczku. Ok. I teraz poprowadzimy sobie jeszcze przewodzik tędy. Nie wiem, czy to jest wystarczająca ilość kabelków ze mną, chociaż mam jeszcze naprodukowane troszeczkę tego. Tak, musimy skoczyć do domku. Gdzie to było? Tu nie. O, jest. Teraz jak to zaczniemy zasilać, powinno działać. Z tym, że musimy jeszcze zobaczyć, czy dobrze wszystko mm, ponastawiałem. Tak. O, ciężko w to trafić. Okej. Z tego miejsca może już dosięgnę. I... Dobra, i tu będzie chyba potem jeszcze ostatni e, kabelek, ale to za chwilę. Dopiero jak już będę pewny, że wszystko działa. Jak widać, zboże już tutaj jest. Jeżeli się przepełni, Insertion Pipe stwierdzi, że nie, nie ma miejsca, wysyłamy to dalej. No i ten wpakuje nam to do środka. Wiem, że nie musiałby być tu Insertion Pipe, bez niego chyba by też to działało, ale nie mam stuprocentowej e, pewności. Dobra, w takim układzie weźmy sobie drugą krówkę. Chodź, druga krówko. O właśnie.
I teraz byśmy musieli tylko sobie to, o, tutaj zabudować. Z tej strony może niekoniecznie. Nie patrzcie się tak na mnie. <laughs> Breeder, o właśnie. W sumie tak, to już mamy ustawione dobrze. E, ma przenosić młode. Sledge House podłączony, podłączony. Powinien to wysyłać. Jedynie co, to tutaj chyba byśmy musieli dać jeszcze dźwignię. I kluczykiem sobie kliknąć na Liquiducta. Dobra. Tak więc podłączmy cały ten mechanizm. I zobaczmy, jak to wygląda. Możesz iść tam, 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 tam dalej. No to chyba tak to ma działać. No idź sobie, idź tam. Hmm. Wiem, że ten breeder w tym miejscu działał. No dobra. W takim układzie weźmy sobie jeszcze jakąś krówkę, choć ty polecisz sobie do innego miejsca, tak nazwijmy to ekskluzywem. I ty też. Dobra. Mamy tutaj już dwie, nie, cztery krówki. Dwie krówki doniesione. Hmm. Przydałoby się chyba użyć tego w sposób tradycyjny. Zobaczmy, co wy na to. Czemu ty się nie chcesz przenieść? Hmm. Może trzeba to ustawić w drugą stronę. Zobaczmy. Ups. To nie aż tak. Moment, to trzeba zabudować. Czy to było w tą stronę? Aha, dobra. Działa tak, jak powinno. I teraz tak, jeżeli się krówki rozmnożą, te małe będą przeniesione tutaj. Jeżeli podrosną, dobra, trzeba wziąć kolejnego ochotnika. Widzę, że się zgłaszasz. E, trafią tutaj. No właśnie. I zostaną potraktowane tak.
Gdzie to mięso trafiło? Aha, trafiło do zbiornika i od razu chyba zostało przesłane tutaj. Wszystko pasuje. Hmm. Z tym, że tak, co zrobić z itemkami? Tutaj chyba jeszcze było coś takiego jak item collector. Tak mi się wydaje. Zobaczmy, ile trwa nagranie. Hmm. No dobra, to jeszcze item collector może zrobimy. Item collector, o właśnie, tą maszynkę. Nie wiem, jak ona działa. Może działa bez zasilania, a może z. Zaraz się przekonamy. Item collector. U. Sporo. Zobaczmy. Czy ty coś potrzebujesz? Hmm. Żadnego interfejsu nie ma. Co znaczy, że chyba to trzeba podłączyć pod e, pipe. Tak mi się wydaje. Czy my mamy dzień? Chyba jeszcze tak, dobra. Mamy Deep Storage Unit jeszcze ze sobą. Tak więc podłączymy chyba to pod to. Może tak, przetestujmy to na zewnątrz. Jeżeli ja mam item i rzucę, ty go zbierasz? Nie, nie teraz. Hmm, zasilanie? Czyżby zasilanie było potrzebne? Nie. Na pewno nie, bo się w ogóle nie podłączyło. Ale jeżeli podłączymy może sobie pipe'a. Pipe tutaj, tak, to się z tym łączy. A tutaj damy Deep Storage Unit i wrzucimy coś. Tak, jedzie w tą stronę, dobra. Czyli po prostu musimy poukładać sobie na podłodze kilka. Hmm. Na razie poukładamy to może tutaj. Troszeczkę będę... U, to się zapada. <laughs> Dobra. E, troszeczkę będę musiał tego jeszcze dorobić, ale to już zrobię chyba poza nagraniem. Tak więc wiecie już, na czym będzie polegał nasz system.
Em, jak będzie działał. Teraz musimy tylko dać troszkę czasu krówkom i tak będzie chyba zabawnie. <laughs> Ale to dopiero w odcinku, jeżeli uda nam się stworzyć mięsny domek. Tak, nie mam pojęcia jeszcze, jakby miał wyglądać. Czy to ma przypominać jeża? To mi powiedzcie w komentarzach, bo jeżeli ma, to postaram się, żeby było. A jeżeli nie, to zrobimy jakiś modern house z, tak, z mięsa. Tak. <laughs> Tak więc dzięki za oglądanie, za obejrzenie tego odcinka. Mm, proszę ocencie, czy się wam podobało, czy też nie. Zostawcie łapkę, komentarz, whatever. Trzymajcie się, cześć.